Hej tu hej, hejter, hejtery, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Wolf Among Us um, Jak wie, pamiętacie, stanęliśmy w miejscu, gdzie trzeba podjąć decyzję, gdzie pójdziemy i pójdziemy do Kraina mhm, Idziemy do Twiddle 1903, okej, okay, lecimy 1902 O, otwarte Wchodzimy bez przypału Mamy godzinę 55 Na dotarcie do tej laski, którą, której szukamy. Czy jesteśmy w stanie tutaj coś znaleźć po prostu? To jest pytanie ważne. O siema. nice gdzieś tutaj po piersie postawione w pokoju. Here. sądzę, że on niedawno stąd wyszedł. Mhm. Mm Fajny obraz. Jakoś polowałeś. Polecam na przyszłość. Kolejne, to tam. Tego no, gości w ogóle nie znam tam. Książki. Science, <laughs> Sztuka miłości. Samobrandy miał. Jeździć bez głowy. Samy w biurku. Przeczytaj mi jakąś nutkę. No, po prostu ją kocham. Krótka piłka, to mamy co? Kocham cię, więc przebieram prostutki za ciebie i morduję potem. Easy. Zbieramy hajsy Brudny hajs trzeba zabrać skonfiskować i sprawdzić co z tego wyniknie. Mam jakiś klucz. Trzeba warto wziąć Torba nauczycielska. Merry Christmas nauczycielem. Mhm. Czy my tu coś jeszcze mamy? Jakaś laska do niego dzwoni, że ten crookman, crookman czy jak mu tam, jest, no jak mu nie zapłaci, to będzie bida, że do tej pory ma świecić, ma, mieć, ma trzymać zapalne światło. Mhm, uh -huh. nice, wpadłem w drzwi, sorry. Cześć. Satuła. Nic za nią nie ma. <grym> Taka sama reakcja. W tej skrzynce nic nie ma. prawdopodobnie kluczyk wystarczy, żeby tam wyjść, nie będziemy nic rozwalać. O, siema. Siema. Siema Jack. right? A little damp, I guess, but, you know, some people like that sort of thing. you not... not fucking around. Okay, okay, okay. I know what it looks like, but before you go jump into conclusions, Crane pays me to water his plants when he's gone. It's but you know I need the work. I wouldn't do it for free, right? You know me. So, hand. now that I'm done... I don't see any plants. hmm Hey!

He doesn't need any of this shit. A little Robin Hooding never hurt anyone, right? Have you heard anything about a witch? In connection with Crane? <many> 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 no, just you what about a ring? What are you getting at? What do you want me to say? I got bills to pay. It's not like Crane's gonna use any of this stuff. Did somebody send you and tell the truth? No, it's just me. Just take it easy.

Anyway, it was really nice catching up with you. I mean that Bigby, I believe you're blocking the doorway there. If I could just squeeze through. It's actually <laughs> funny I ran into you like this. <laughs> I think <laughs> I can help you out. Go on. I'm listening. <laughs> you're looking for Crane's <laughs> witch, right? Look, I'm not stupid. Big B Wolf comes in here asking about witches in Crane's apartment. I'm not a mathematician, but I know two plus two is five, am I right? Uh, i can tell you. Mm -hmm. If you're interested, information comes at a price, though. But I'm sure you already knew that. All right. Tell me. Let's make ourselves a deal. Yeah, I'll tell you about Crane's witch, and you forget you saw me here. One hand washes the other sort of thing. Wipe the whole incident under the rug. Oh, this is not a negotiation, Jack! <sharp> <sharp> this isn't a fucking boxing match either! <sharp> How about this? I'll tell you what I know. Then, you can reconsider my offer. Hm? Her name is Auntie Greenleaf. Auntie, Auntie Greenleaf. keep it under wraps for years. I'm not sure what he's using her for, but if he's not going to the 13th floor, it's gotta be something illegal. Where can I find her? Well, um... see, uh, the thing is, don't know where you'd find exactly. you've gotta be fucking kidding me but even a name is a good start right I mean that's more than what you came in with no, so, I've heard heard him, I'll keep my eyes open for you. if I find anything else you might be interested in I'll be sure to let you know well uh, I think you've got plenty to keep you busy so I'll uh, uh Tą torbę to ja bym z chęcią z, sobie zachował. Glamur. Tupka z glamurem. Tak. Nie podoba ci się? Mogę cię jeszcze raz walnąć. Drugą ręką, bo tam trochę Boli. i figured i could sell these at the lucky pawn the lucky pawn it's one of the crooked man's places i work there sometimes when i need some stability What is the crooked man i mean don't have to pawn your own pawn shop get it take lombard mm -hmm. yeah. Wiem, troszeczkę tego jednej. Hey. Are mnie! Jeszcze tu jesteś? tu, We Who else is? What's he doing here? Siema Jack. White. Good evening. What's going on? friend Jack was stealing. Jack, ale no... ja Jestem policjantem, nie. Her name is Greenleaf. Anti Greenleaf. But he doesn't know where we can find her. Great. Crane's meeting her at 2 a.m. And Snow, I found a note with some money attached. Crane has been embezzling from Fabletown. Discord. He's <laughs> been asking a complete sleeve. I mean, I guess it doesn't matter yet. We still have to find them. I think it's connected found out about it don't mm, know maybe let's come up to Fiji have no idea where she is we're going to cut it close as it is we have to figure out where he's meeting her'll figure it out Znajdę, to. you should try Hollies she still has all of Lily's things if she hasn't burned it already there's still Twelede's place we know they are involved and we know that's where Bluebeard went

do a na gorącym uczynku. The Turtle Brothers na brąk się. Mamy godzinę 8 minut. Mm -hmm. Oh. Well, Czełam ją. he was here he was looking for something i don't know what he said it was an official investigation but how was i supposed to know if he was telling the truth when i wouldn't let him in Shit. No, trochę, no? for, I guess. it's just super annoying he just finished cleaning what did he take, what did he take?

Crane already let me go from the Woodlands. Is that why you're here? He said I just got in the way. Crane you I to So I have something. What do I do now? It's nice, you know, quiet. I come in and clean up. Well, Crane is gone now. I can't see why he couldn't come back to the Woodlands. Really? I think so too. Come by the business office. I can't make any promises. Right, of course. Look, I'm running out of time. don't have time for such chat. It's Is everything okay? Got to go. What? Where? I'm headed to the trip track. Just uh just go <laughs> snow and tell her what's happened, okay? Can you do that for me? Okay. I I guess. I'm alright? Sure. Sure. Czyli coś z tego no zabrał, przynajmniej jak teraz to mamy pewność, że coś zabrał że tutaj jak będzie coś mówił, to będziemy mieli świadka, który coś, to, coś widział I jeszcze został przed niego pobitym no, chyba, chyba warto było pójść i jedziemy do naszego ulubionego baru na Bronxie 15 po pierwszej, mamy 45, 45 minut dobra, wchodzimy ona śpi, idioto. Pieprzona. Mm. Ręka nas boli, jak kopiemy też. No, siema Hej, look, Woody, No, Woody! Ja ci tam na Woody nie widziałem. Ty coś też wiesz, tylko nie chcesz tego po powiedzieć. i To jest ból, to jest ból, powiem ci wprost, Woody. Dobra, musimy zobaczyć. Trochę z nami współpracowaliśmy ostatnio, ale dalej nie jestem waszym wielkim fanem, słuchajcie, chłopaki, wiecie? want a drink? said you shouldn't Do think I give a fuck what that really... You drink right now can't hear you when you mumble Have you seen Lily's things? What, wasn't burned at the funeral? Nope, haven't seen it Holly's asleep in back, but you won't know, be able to wake her. Really? And the doc gave them both barmecidal ambrosia for the pain. Look, the deal is, you resist going to sleep like I am right now, it gives you a very, very, very nice high. He said that he shouldn't mix it with alcohol.

That was a shitty fucking send-off for a pretty okay lady. Yeah. You weren't fucking there. Talking to Bigby now, okay? I don't think I helped things much. Friend, don't start nothing. Who startin' anything? I'm not. You think I shot up the place? It wasn't my fault. They got away though, didn't they?

Show of good faith. And after we'll all hunt and peck for Lily shit or whatever. Friend Bigby didn't come here to get loaded with. You mean the bews boom? Okay, guys. E easy now. We'll help you. I'm in my happy place right now. We'll pump the brakes, will you Hmm, <laughs> przechamuj co? To chyba. Kto, Kto tu ma przehamować? to raczej to jest pytanie, nie? Dobra, wchodzimy. Nie mamy czasu, naprawdę, nie mamy czasu na takie zabawy tutaj z nimi. The news. This walking large cake was paying Holly's sister to let him fuck her behind all of our backs. And Holly it had to find just find through all of her sister's shit. What fun that must have been. Trick after trick of this fat ass and little I didn't plan for that, alright? our thing, whatever it was, it wasn't a big deal. It wasn't. I never fucked her when she was snowing. I didn't know nothing about that. No, but you knew Holly would flip out, and you knew for a damn good fucking reason. Mm-hmm, mm -hmm, well, mm -hmm. I don't need this shit. Oh yeah, that's it. Now you're teary-eyed. You are always such a low life. I don't know why I never realized it till now. What do you think about this fucking loser, Sheriff? If if don't think think he wants, he i do not give a shit. No, that's okay, because I'll tell you what he thinks. No ładnie, zapomnijcie o tym już, no Sorry, no płaciłeś po prostu co za seks, no zdarza się, nie? Huff and puff Dobra On już poszedł Zostałeś ty. Dawaj mi gdzie są te rzeczy Dzięki za. Okej okay. Powinniśmy go też zamknąć. Powinniśmy wszystkich zamknąć, bo najłatwiej. Gran nie będzie pamiętał. <laughs> nice, dobra. Już musimy szybko znaleźć rzeczy. Siema. Drinki, coś tam, coś tam, kwad, coś tam. Nice. Dobra, no, rano się i przyglądać pięknej księżniczce. No, chyba tam są rzeczy jakieś. Także musimy się do tego dostać. Ona se śpi. Możemy ją poszturkać albo pogadać. A co możemy z tym zrobić? O, rusz, coś tutaj. O, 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 o. Podniosła rękę. Dobrze, to kopnęliśmy. Staramy się jej nie budzić, tylko zabierzemy to pudełeczko i przeglądniemy rzeczy na szybkości. Jak najszybciej muszę to zrobić, bo jestem złym wilkiem. Hej. Spoko, no nie, nie musimy. Się... siema. To dzięki za info. Zawsze robię to, co chcę. Dokładnie. Nara. Mm -hmm. Ma to samo winko, co tam ci mieli. Czy jest czwarty rocznik? Niezły, niezły, niezły. Naprawdę niezły rocznik. Muszę przyznać, że...

no to mądre zdanie zbudowałeś, naprawdę polecam na przyszłość. Jesteś przyjacielem, przyjaźni się ze swoimi przyjaciółmi, ale my nie jesteśmy przyjaciółmi. Nice. Bądźmy szczerzy. Brawo. Brawo. Tak, weźmiemy sobie to. Zbieramy do kolekcji. Miliard tego. Tak, po prostu odkładasz, tak? Wtedy mu zabrałeś, a teraz to odkładasz. Broszka, dobra, to jest jakiś adres Bóg chyba, czy coś takiego. Jakiś kalendarzyk. A on Greenleaf, nie? Bo coś takiego. Fuck you. Mm, tak. Jestem szczery, nie? O, liczysz na nas jednak. Aha, nie mogę nic zepsuć przez to. No to dzięki, dzięki, nie czy. Nie powiedziała zepsuć, prawda? Tylko. O, telefon. Z chęcią, z chęcią jemu odebram. Anti-Greenleaf, A.A.G. A.G., A.G. znaleźliśmy. Spoko.

14 po drugiej jest, czyli 14 minut później. Mam nadzieję, że jeszcze są. I to jak sobie się tym zajmiemy, widzicie już w kolejnym odcinku, także cześć, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.